Hejka, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj Wam pokażę moją w sumie stajnię, sprzęt i horsy. Dobra, tu jest Celinka, Dzićka mała, Lemon, ładnie stój, i Raven. No tak wyglądają moje horsy. Ogólnie przepraszam za bałagan w stajni, ale muszę tam posprzątać, więc przy okazji posprzątam. Dobra, przechodzimy do Ravena boksu. Ja tu tylko przełożę. Okej. Raven ma tu halterek, kantarek, kartę konia, nauszniki, derkę, uwiąz. I teraz Lemona. Tu jest łykawka. Tak, mam łykawkę. Gumeczki tutaj są. Nie będzie widać, chociaż troszkę widać. Pudełeczko puste. Tak po prostu tutaj sobie leży. I później rzecz Celineczki. Ona ma najwięcej, bo ją w sumie mam drugą najdłużej. Więc tu są dwa kordea. Jedno z sznurku bawełnianego, jedno z włóczki. Ten. Później tutaj jest taki uwiąz do halterka, bo nie jest na karabinczyk. I halterek właśnie, taki z włóczki. Tutaj też jest łykawka. I w sumie to wszystko z tych tutaj półeczek. Wiem, że Lemon ma najmniej, ale Lemon ma najwięcej w sumie mam drugi najwięcej. Później tu. Tu jest szafa ogólnie cała Celinki. Więc tak. Tu jest derka. Wiem, że wygnieciona, muszę ją wyprasować. Tylko ją teraz złożę. O. Dobra. To żeby wyglądało. Tu mam uwiąz. On jest dość gruby. Dobra, już jest ładny nawet. Więc tak, tu jest jeszcze uwiąz. Tu mam na nachrapnik. Tutaj też jest na nachrapnik. Tu są ślinianki. O. Tu jest... O Jezu, wszystko mi wpada dzisiaj. Tu jest pod napierśnik. Pierwsza szczotka. Wiem, że jest brudna, ale horsy się brudzą i jest strasznie brudna. To jest pierwsza szczotka, taka z gąbki.
I druga szczotka taka z wełny. Tu mam halterek. Halter jest teraz ze sznurka bawełnianego. Tak się prezentuje celinki szafa. Jak co, te szczotki są do wszystkich horsów już. Dwie do wszystkich. Halterkę złożę i może położymy na półkę. Okej, no to lecimy do drugiej szafy. Tu jest większy syfek, wiem o tym. Dobra, najpierw nad. Nad szafą mam jedzonko. Truskawka, smaczki, trawa. I jeszcze tu jest smaczek. Ono jest tu. I tu mamy szafę drugą. Tu jest sprzęt Lemona. Pierwszą rzeczą jest oto taki napierśnik. Drugą rzeczą... Przepraszam, ale mój królik hałasuje. Jest takie ogłowie z włosami już przyczepionymi. One się daje odczepić, ale ja je mam przyczepione po prostu. Więc tak, to jest to ogłowie. Odkładam to na półeczkę, bo to jest na razie sprzęt Lemona, bo Lemona mam 3-4 dni dosłownie. Więc ja go mam krótko. Gumka jakaś. No dobra, tu jest już celinki. Wodze parciane. Ojej, dobra, teraz tak. Napierśnik jest malutki, bo celineczka jest malutka. To jest celinki napierśnik, taka dzićka. No, to jest celinki napierśnik. Teraz celineczki o głowie meksykańskie. Tak, jej ogłowie piękne meksykańskie. Dołóżmy je do szafy. I wodze też. To jest w sumie mój cały sprzęt dla moich horsów. Stajnia jest zbudowana ogólnie z kartonów. Niedługo będę miała nową. I ona tak wygląda. Więc no to tak. Zachęcam do subskrybowania kanału i do łapkowania w górę, łapek w górę. No i to jest na tyle w tym filmiku. Pa!